Przyjechałem do Kalifornii i jadę na aukcję.
Gooding and Company has got an unbelievable car that they're selling.
Firma Gooding wystawia na sprzedaż niesamowite auto.
It's a nineteen fifty-seven Ferrari two fifty Testarossa.
Ferrari dwieście pięćdziesiąt Testarossa.
And this car is the prototype with superb race history.
To prototyp z bogatą historią wyścigową. Te auta nie pojawiały się dotychczas w sprzedaży, więc to ważne wydarzenie.
two fifty Testarossas never come up for sale. So when this car is being sold, it means a lot.
Oto prototyp Ferrari Testarossa. Maszyna rozbudziła emocje.
Somebody like to give me five million dollars to start.
Zacznijmy od pięciu milionów dolarów.
Ten
dziesięć milionów.
dollars I am bid.
Ta kwota jest niespotykana.
fourteen point two million, fourteen point three now, fourteen point million
czternaście milionów dwieście tysięcy. trzysta tysięcy. czternaście milionów dziewięćset tysięcy sprzedane.
Ladies and gentlemen, you just witnessed a new world record for a motor car at auction.
Byliśmy świadkami nowego rekordu świata. Auto sprzedano za czternaście milionów dziewięćset tysięcy. Po dodaniu opłat i prowizji daje to szesnaście milionów trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. To rekord świata. Paul i jego żona Gingy byli bardzo podekscytowani tą kwotą. Mam nadzieję, że nie rozczarują się, gdy pod młotek trafi ich Thunderbird. Paul bardzo się denerwuje.
Being a newbie on the sell side, this is kind of fun for me.
Jestem nowicjuszem, to niezła zabawa, ale boję się.
Kind, kind of anxious also, so.
Well, the car's spectacular.
Masz wyjątkowe auto.
We know that, and I'm